Nigdy nie wypowiedziana. Rozumiesz?
Rozumiem. I dzięki, starosto. Życzę wytrwałości w abstynencji.
Hmm. Dobra, akurat nie, to jest... Nie chcę tego robić, ale chcę robić... Zaraz, co my tu mamy? Królewska krew. Geralt dotarł do rzekomo przekupionego Włoszczanina i przekonał go do mówienia. Eee, tylko te dwoje z ściany mają uszy. Dobra. Także postaramy się dostać do kapłana.
Ale ja słyszałem.
Nie gadaj, jak nie wiesz co.
Po czyjej stronie opowie się Wiedźmin?
Jest w nader dobrej komitywie z tym.
Powiesić takiego zawisiora i niech dynda!
Tak, jest w dobrej komitywie. Nie jestem w dobrej komitywie z nikim. Ja chcę oddać, wydać taki bardzo
Tylko bez żadnych sztuczek.
e, bezstronny werdykt, tak powiem. Tak będzie najlepiej. Dobra, tutaj mamy komnatę Olkana. Sprawdźmy, co w niej jest.
Dziwna aura. Nic ciekawego.
Zaczekaj na rozwój wypadków. Zaraz sprawdźmy w ekwipunku, co to jest. Notatka Olkana. Co to jest? Demet. Zawiera projekt zdobionego kielicha. Ej, faktycznie, tutaj... Okej, coś mi tu zaczyna śmierdzieć. Dlaczego on ma jakiś projekt kielicha?
Oho, z jednych kłopotów w inne.
Dobra. Myślałem, że muszę coś pomóc. Zaczekaj na rozwój sytuacji. Tak też zrobię.
Wyobraź sobie, że dostałem poważną ofertę rozwoju kariery.
Ale według mnie Stanis jest coś, coś mi się nie podoba ten koleś. Znaczy ja bym go z chęcią zabił tylko dlatego, że jest ciulem. I mnie wyzwał i tak dalej.
Ale to ja.
Po czyjej stronie opowie się wiedźmin?
Po mojemu każde książydło lubi knuć intrygi.
Idź tyle.
Nie damy się. Winę to trzeba udowodnić. Inaczej to będzie samowsze.
Truciciel dziewic się znalazł.
Następnemu, który spróbuje szczęścia, utnę łeb!
Hej, Wiedźminie, pozwól do mnie.
A ten co tu się tak pałęta jak smrad po krasnoludzkiej chałupie?
Wiedźminy to ino na pieniądze łasę! To i ten pewno powie, że książę niewinny trzeci od Stenisa wydębi!
No, no, no. Niech lepiej znajdzie naszego, co to służy u dziewicy, a nie kręci się jak gówno w przerębli.
Po księciu trzeba będzie porządek zrobić z możnymi. Za bardzo się panoszą!
Mm, dobra.
Bywajcie.
Dawaj ta tego kurwo jeba!
Precz! Do gnoju, chamie!
Inaczej zaśpiewasz, jak ci po...
Hej!
Czego chcesz?
My, szlachetnie urodzeni, zawsze musieliśmy chronić plebs przed jego własną głupotą. Gdyby nie my na świecie...
Nie mam na to czasu. Wiesz coś o zamachu na Saskię?
Nie wiem, ale jaka by nie była prawda, hołota nie może dokonywać samosądów na szlachetnie urodzonym.
Prawda nie ma dla ciebie znaczenia. I tu się różnimy.
Tego nie powiedziałem. Pamiętaj tylko, że istnieje porządek świata, którego nie wolno burzyć.
Niesprawiedliwy porządek.
Jeżeli książę rzeczywiście okaże się zamieszany w próbę zabójstwa, powinien stanąć przed sądem. Motłoch nie rozumie zasad rządzących światem.
Albo rozumie, tylko mu się nie podobają.
Saskia to mądra kobieta, ale nie bierze pod uwagę jednej rzeczy. Ta wojna się kiedyś skończy. I kto wtedy będzie obsiewał pola? Kto będzie doił krowy? Saskia dała chłopom broń. Myślisz, że będą chcieli wrócić do pługa?
Być może, ale kto wam będzie pola obrabiał, to już nie moja sprawa. Bywaj.
Grozić to możesz swojej cuchnącej wieprzami babie!
Chciałbym poznać waszą opinię w tej sprawie.
Nareszcie ktoś rozsądny. Przecież to oczywiste, że Henselt przekupił jakiegoś chłopa i ten zrobił, co mu kazali.
Mhm, na pewno.
Henselt nie ma dostępu do Vergen.
A co to Henselt nie ma czarodziejów na dworze? Albo jakiego wiedźmina zatrudnił, żeby się przedarł? Nie ma innego wytłumaczenia.
Ciekawa koncepcja.
Pomyślcie sami. Książę nie miał jak tego zrobić. Wino stało ciągle na widoku, jedynie słudzy dotykali dzbanów. A słudzy to kto? Chłopi. Potem ten sam chłop swoich podburzył, żeby na herbowych i księcia ruszyli.
Pomyśl o tym.
Dawaj ta tego kurwo jeba!
Koniec! Koniec tego bordelu!
Ludzie, rozumu trochę. Usiądźcie i porozmawiajcie w spokoju.
Dość, żeśmy się nagadali! Dalej, Kubotrzy! Wyciągnąć księcia z chałupy!
Verden to nie kloaka. Tutaj ma być porządek, pilnuje go Skalen Burdon.
Nie ma takiego prawa, co by pozwalało chłopom grozić potomkowi króla.
Przestańcie bredzić o tym, kto się urodził na zamku, a kto w chlewie.
Osądzić i skazać potrafi byle głupiec. Łatwiej jest oskarżać, niż dowieść winy.
Dokładnie.
Chłopski podsługacz rozpuścił wici, jakoby to książę Stennis targnął się na życie Saski. Dlaczego książę miałby się posunąć do tak podłego czynu? Baczcie, z jak znamienitego rodu pochodzi.
Znów się będzie...
Właśnie dlatego korony się wszarzowi zakciewa.
Pamiętacie, jak dzielnie stawał u boku Saski w czasie negocjacji z Henseltem?
Udawał tylko, że on z nią, liścia morda, żeby orżnąć głupiego chłopa. Ino, że chłopy nie takie durne, jak pany dumają.
Sami widzicie, jak chłopstwo nienawidzi księcia. Plują jadem niczym żmije. Uknuli intrygę po to, żeby się go pozbyć.
Służący Saski mówił, że...
Pytam, gdzie jest ten służący? Skoro ma coś do powiedzenia, dlaczego chowa się jak złodziej? Odpowiedź jest prosta, bo to oszust.
Chowa się, co byście go nie zaszlachtowali, kurwie syny. Wewiórki go muszą pilnować.
I ostatnie pytanie. W jaki sposób książę mógł otruć Saskię? Wiadomo przecież, że wino z beczek jest kosztowane przez sługi, zanim trafi do dziewicy.
To, że nie wiemy, w jaki sposób książę zatruł wino, nie oznacza, że tego nie zrobił.
Stennis jest szmata, co się układa jak wiatr zawieje. Wszystkie to wiedzą.
Miałeś dowieść jego winy, a nie obrażać go, kmiocie.
A powiedz ta, któren inny by zrobił? Chłopowi zależałoby na krzywdzie panienki? Nigdy! Bo to bez nią takie pańskie psy muszą się z nami liczyć. Kura nie urżnie grzędy, na której siedzi, a chłop nie głupi, żeby podnosić rękę na wybawiciela.
Może i chłop tego nie zrobił. Nie oznacza to jednak, że książę jest winny, głupcze.
To ja się pytam, kto ma izbę obok Saski, jak nie Stennis? Skąd się biorą wina? Z jego zawszonych piwnic. Kto ma dostęp do kuchni dziewicy? Jaśnie wielmożny książę, kurwi jego ród. Nie ma w Vergen nikogo, co by chciał zabić Saskię. A nawet jakby chciał, to nie ma nikogo, kto by mógł. Tylko Stennis.
Mylisz się, Kalten. Kapłan Olkan chciał się pozbyć Saski. Uważał, że jest potworem w ludzkiej skórze.
Olkan łaził u nogi Stennisa jak pies.
Co ty sobie myślisz, prostaku? Że jak ktoś siada obok zamężnej damy, to na pewno ją chędoży?
Kapłan namawiał księcia Stennisa do wzięcia udziału w spisku.
A Stennis to jaka bezrozumna znajda, co to go byle klecha może przekabacić? Olkan dostał, co mu się należało i Henselt mu łeb rozłupał. Teraz na Stennisa kolej naszła.
Nie ma dowodów, że książę się zgodził.
Kapłan poprosił go o dostęp do kuchni.
Znaczy się, nie otruł dziewicy sam i no pozwolił, co by ją otruli.
Hmm. Nie mam zielonego pojęcia. Bo... Tak, niech pomyślmy. <laughs> Tak, wybaczcie na chwilę, muszę pomyśleć na głos. Jeśli kapłan zrobił Jeśli potrzebował dostępu do kuchni, ale Stennis mu zabronił ze względu na to, że stwierdził, że ogłupiał i dlatego też stworzył projekt kufla, który sam zatruł wino. To jest chyba jedyna opcja. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo tak to mógł po prostu zatruć to. I tyle by było.
To tylko słowa. Za dużo domysłów, za mało dowodów. Nie można nikogo skazać na takiej podstawie.
Jaśnie panie, to niebezpieczne.
Nie boję się. Strach to cecha godna pospólstwa, ale nie kogoś, w kogo żyłach płynie królewska krew. Czego się domagacie? Osądzenia mojej osoby? Czy książę to zwykły złodziej, który skradł na targu tuzin jaj? Stoicie przed majestatem książęcym i na niego się porywacie. Są na tym świecie zbrodnie, które można wybaczyć. I są zbrodnie, których wybaczyć się nie da żadną miarą. Tak jak nie można wybaczyć matce, która zabija własne dziecko, ani mężczyźnie, który podrzyna gardło własnego brata, tak nie wolno darować zbrodni dokonanej na tym, którego naznaczyli sami bogowie. Kto podnosi rękę na pomazańca Bożego, ten nie jest godzien stąpać po świecie.
A ten, co truje dziewicę, to kto?
Po pierwsze, Saskia żyje, zatem nikt nie może mnie winić za jej śmierć. Po drugie, nie macie żadnych dowodów na to, że to ja próbowałem ją zamordować. A po trzecie, zapewniam wszystkich tu zebranych, że nie wyniosę się ponad prawo. Tyle, że sądzić mnie może tylko ona, dziewica z Aedirn.
Cwany! A jak Saskia nie wydobrzeje, to kto cię osądzi?
Wierzę, że uda się ją uzdrowić. Ale gdyby bogowie chcieli inaczej, zbierzemy konwent mędrców, którzy wydadzą sprawiedliwy wyrok.
Słowa godne prawdziwego władcy!
Jam jest bowiem ten, który powinien być dla was wzorem, a moje uczynki niechaj będą płomieniem rozświetlającym ciemności.
Sam nie wiem, czy książę jest winny, czy nie. Hmm, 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 hmm. Dobra. Nie mam pojęcia, czy jest winny, czy też nie. Mm. Ale uważam, że jest winny.
Ze względu na to, że jeśli kapłan robił ten, ten kielich i Stennis o tym wiedział, to znaczy, że był w to uwikłany. Tylko że po części samosąd nie jest dobrym pomysłem, ale mnie to nie przeszkadza.
Nie wspomniałeś o swojej winie lub niewinności. Domagasz się sprawiedliwości. Chcesz powołać konwent mędrców, a ja się pytam, kto wejdzie w jego skład. Znajdzie się miejsce dla chłopów? Nie. Na ławach zasiądą ludzie, których sam powołasz. Panowie, którym za odpowiednią decyzję będziesz mógł odpłacić nadaniem majątków. Nie. Ty jesteś winny, książę. Wiesz o tym.
Ciekawe, co się teraz stanie. Oj. <laughs> Okej, fajna rzeźnia.
Szlachta im tego nie wybaczy.
To banda tchórzy, potrafią tylko ujadać.
I wbijać noże w plecy.
Stennis dał im przykład. Jego plugawe życie nie poszło na marne. Dzięki niemu Eilhart dostanie królewską krew, a Saskia odzyska zdrowie.
Trzeba się spieszyć. Samą siłą nie utrzymamy porządków w Vergen.
Siłą da się zrobić wszystko. Trzeba tylko wiedzieć, jak jej użyć.
To twoje credo?
Saskia to najlepszy wódz, jakiego znam, ale z tą zbieraniną nie pokona Henselta.
Co zamierzasz?
Sprowadzę posiłki. Scoia'tael jest więcej niż myślisz. Pora ich wezwać. Wyruszam niebawem.
Nie przejdziesz przez mgłę.
Nie zamierzam. Góry mogą zatrzymać ludzkie wojska, ale nie Scoia'tael. Pójdę na południe.
Zdążysz?
Muszę. Wafail, Gwynblade. Nie trać nadziei.
Hmm. No dobra, chociaż mieliśmy fajną cutscenę. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze, czy też nie. Tak, idź, idź w drzwi, idź w drzwi. Ale mam to gdzieś. <laughs> Yy, dobra. Ekwipunek. Zobaczmy miecz Stennisa. dwadzieścia. Jest taki sobie. Ale mamy poziom, to jest ważne. Dostaliśmy poziom. Tak. Yy, plus pięć do wszystkich odporności. Ale tutaj bym chciał dojść. Tak, czyli idziemy... Helitrop, tak, coś tam. O, mutuj, możemy zmutować. Jak zwykle to, tak, mamy jeszcze więcej życia. Co to robi?
No, jakiś nowy znak dostaliśmy. On tutaj gdzieś jest? Nie, nie ma go tu. Nie wiem, nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Wiem jedynie tyle, że to na pewno wpływa jakoś na zakończenie gry i tego, co się tam wydarzy. Ale uważam, że dobrze zrobiłem, ponieważ wkurzył mnie ten koleś i nie lubiłem go. Tak, to na...
Jak przemyślałeś sprawę?
Ale najpierw zobaczymy, co tam... Pomy- <laughs> Wybaczcie, pomyliłem się. Nacisnąłem F dziewięć zamiast F pięć, a to przerywa nagrywanie. No ładnie.
Próbowałam namierzyć Tris, ale mgła zakłóca działanie megaskopu. Odebrałam słaby sygnał, jest gdzieś blisko, pewnie po drugiej stronie.
W obozie Kaedweńczyków?
Będziesz musiał przejść przez mgłę.
Tam jest pełno upiorów.
Pomogę ci. Nieustannie skanuję pole bitwy. Pokieruję cię we właściwą stronę. Znajdę cię, gdy wejdziesz we mgłę.
W takim razie do zobaczenia.
Ej, nie!
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Demet.
Znalazłem nieśmiertelnik.
Doskonale. Chciałeś o czymś...
No.
Znalazłem.
Chciałeś o...
Znalazłem.
Chciałeś o czymś...
Znalazłem.
Doskonale. Chciałeś o czymś porozmawiać?
Ile tak będę o tym...
Na naradzie mówiłaś o artefaktach potrzebnych do zdjęcia klątwy.
Tak, ale nie mogę ich teraz szukać.
Sam to zrobię.
Dlaczego?
Mam swoje powody. Wyjaśnij mi parę rzeczy. Zauważyłaś, że nie wszystkie duchy były agresywne?
Mhm. Większość znikała po zetknięciu z aurą żywej osoby.
Myślę, że moc klątwy wypacza duchy poległych w bitwie i zmienia w draugiry.
To jakaś wiedźmińska fachowa nazwa upiorów?
Demonów. Draugiry to demony wojny, powstają na polach szczególnie krwawych i zajadłych bitew. To skondensowana żądza mordu i nienawiści.
Można je zabić konwencjonalnymi środkami?
Wystarczy srebrny miecz. Ale póki klątwa działa, będą się pojawiać nowe. To duchy żołnierzy są kluczem. Gdyby udało się odwrócić bieg bitwy.
Do tego właśnie będziesz potrzebował symboli wojny należących do poległych w bitwie. Nienawiść, śmierć, odwaga i wiara. Wszystkie artefakty muszą być aktywne magicznie i związane z poległymi w bitwie. Inaczej nie zwabią duchów.
Dobra, rozejrzę się.
Wystarczy, że znajdziesz symbole nienawiści i śmierci. Ja zajmę się resztą.
Wolałbym odwagę i wiarę.
Nie marudź.
Zobaczę, co da się zrobić. Zdaje się, że Cecil wie wszystko o okolicy. Znasz się na klątwach krwi?
A ty?
Mhm. To klątwa krwi czwartego stopnia, zwana również klątwą arcymistrzyni.
Proszę, proszę, jestem pod wrażeniem.
Problem w tym, że do tej pory myślałem, że to mit, że takiej klątwy nie da się rzucić.
To źle myślałeś. Istnieje sześć potwierdzonych przypadków rzucenia takiej klątwy.
A potwierdzone przypadki zdjęcia?
Jeden. Dokonał tego zespół czarodziejów pod przewodnictwem arcymistrzyni Franceski Findabair. Stąd druga nazwa klątwy. W jego skład wchodziła między innymi Sabrina Glevissig.
Jaki ten świat mały.
To nie wszystko. Klątwa, którą zajmowały się Franceska i Sabrina, miała zakończyć żywot przedstawicieli dynastii Tysenidów, władców Koviru. Rzucił ją Rodalega Szkarłatny, kompletny szaleniec, ale bardzo zdolny. Zaćmienie i upiory też były.
Rozumiem, Sabrina zwyczajnie zerżnęła zaklęcie od tego Rodalegi.
Właśnie.
<laughs>
Doświadczenia Franceski i jej zespołu mogą nam w czymś pomóc?
To dzięki niej wiem o symbolach i specyfice działania klątwy.
Wyjaśnij. W końcu to ja mam nadstawiać łba.
Będziesz musiał przeżyć bitwę i w odpowiednim momencie zmienić jej przebieg. Nie wiem dokładnie, co się wydarzy. Nikt tego nie wie.
Rozejrzę się za artefaktami.
No fajnie.
Co tu się wydarzyło trzy lata temu?
Henselt uderzył na Aedirn, ale połamał sobie zęby. Nikt nie wygrał tamtej bitwy. Konflikt Sabriny Glevissig z głównodowodzącym sił Kaedwen doprowadził do rozgromienia obu armii. Ogniste kule zamieniły pole bitwy w płonący grobowiec. Henselt oskarżył Sabrinę o użycie zakazanej broni.
A ta przekleła Henselta.
Tak sądzę. Podejrzewam, że ze względu na okoliczności klątwa wymknęła jej się spod kontroli.
Okoliczności. Złe ułożenie gwiazd, nie ta faza księżyca. Zawsze znajdziecie jakąś wymówkę dla zwykłego partactwa.
Rzucała klątwę, płonąc na stosie. Ręce i stopy miała przybite do koła odwozu. I tak nieźle jej poszło.
<laughs> Nieźle.
To mi wystarczy. Dam znać, jak się czegoś dowiem.
Dobra. E, tak, symbol nienawiści, dowiemy się od Cecila i tak dalej. E, na chwilę obecną kończę nagrywać. Zapiszemy grę.
Tak. Zapisaliśmy grę, także e, tak jak zwykle <laughs> pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, wysyłajcie wiadomości i tak dalej, i tak dalej. A tymczasem do następnego razu. Na razie wszystkim, pa pa.